Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Clash Royale. Dzisiaj zrobimy sobie mega opening, tak. Otworzymy sobie dużo skrzyneczek dzisiaj. No to bez przedłużania już możemy zaczynać. Zaczniemy od tych szarych skrzynek. Niestety tu nic nie ma ciekawego, a może tu coś będzie, jakiś epic. No nie. Dobrze. Teraz sobie otworzymy Gold Chesta. Tu jest Epic X-Bow, przyda się. I tak, ściszymy sobie trochę. I kolejny Golden Chest. Gobliny, Royal Delivery, Giant Snowball, Dart Goblin. To też niestety bez żadnego epika. Tak, tu mamy legendarny King Chest. A to jest Magical Chest. Najpierw sobie otworzymy może Magical Chesta. 1500 monet. Snowball. Może jakaś legenda może będzie. Nie będzie, ale jest 10 epików bowlerów. Ok. Teraz, drodzy widzowie, chwila, na którą czekaliście. Legendarny King Chest. Gold. Wybieram Zapa. Wybieram Battle Healer. Wybieram Pekkę. Wybieram Knajda. Tu wybieram oczywiście balona. Przyda się. Tu wybieram chyba Heala. Rage'a znaczy. I teraz legendy. Dwie legendy jakie? O, oczywiście bierzemy Mega Knighta. Tak, Mega Knight to jest postać, którą bardzo chciałem mieć. I jeszcze mamy jedną skrzyneczkę Daily Gifts. Dobrze. Otworzyliśmy wszystkie skrzynki, dostałem dużo bardzo kart, w tym oczywiście też Mega Knighta. Tak więc widzowie, dzięki za oglądanie tego openingu i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!